Zadanie dziewiąte. Dane są funkcje liniowe f od x równa się x minus 2 oraz g od x równa się x plus 4, określone dla wszystkich liczb rzeczywistych x. Wskaż, które z poniższych wykresów jest wykresem funkcji takiej h od x równa się f od x razy g od x. Czyli ja po prostu najpierw wyznaczę wzór tej funkcji, tak? Biorę to wyrażenie, tą funkcję, mnożę razy tą funkcję, tak? Bo tu mam mnożenie dwóch funkcji. I tutaj mnożę, otrzymuję właśnie tą funkcję h od x. Tutaj wyznaczam pierwiastki, za chwilę po co, ale tutaj mnożę, tak? X razy x, x kwadrat, x razy 4, 4x, minus 2 razy x, minus 2x, minus 2 razy plus 4, minus 8. Upraszczam, czyli tutaj jedynie mogę odjąć 4x minus 2x to jest 2x i otrzymuję wzór funkcji h od x. Ta funkcja to jest funkcja kwadratowa, tak? Największa tutaj potęga to jest x kwadrat. Wykresem funkcji kwadratowej jest parabola. Więcej o tych wykresach funkcji kwadratowej możesz poczytać sobie tutaj, zobaczyć przypadki różnych wykresów. Ale to, co mnie interesuje na początek, to że gdy a jest większe od zera, czyli to, co stoi przy x kwadrat, tu, tu, to parabola ma ramiona skierowane do góry. A jeżeli a jest mniejsze od zera, tu, tu i tu, to ramiona paraboli są skierowane na dół i patrzę, jak jest w przypadku tego zadania. Przy x kwadrat jest tutaj jedynka, tak? Jej nie piszemy, bo 1 razy x kwadrat to jest po prostu x kwadrat, a ta jedynka tutaj jest. Czyli ramiona tej paraboli są skierowane do góry. No to już ten wykres i ten wykres odpada. Zostają tylko odpowiedzi A i C jako możliwe, prawidłowe. I która z tych dwóch odpowiedzi jest prawidłowa, to poznaję dzięki tym liczbom, przez które przechodzi parabola, przecina oś x w tych liczbach. Te liczby to są miejsca zerowe, a miejsca zerowe wyrażenia to funkcji kwadratowej łatwo odczytać, kiedy ona jest w postaci iloczynowej, bo wystarczy zastanowić się, kiedy ten nawias się zeruje. No wtedy, kiedy wstawiam za x2. 2 minus 2 to jest 0. No to mamy pierwsze miejsce zerowe, 2. No i kiedy ten nawias się zeruje? No wtedy, kiedy za x wstawiam minus 4. Minus 4 plus 4 to jest 0. Czyli drugie miejsce zerowe minus 4.
To są, jeszcze może powtórzę, to są miejsca zerowe dlatego, ponieważ dla tych liczb wartość funkcji jest równa 0. Sprawdzę to. Jak za x stawiam dwójkę, to 2 minus 2 to jest 0, razy cokolwiek w sumie, to już mnie nie interesuje, bo 0 razy cokolwiek daje 0. No i podobna sytuacja tutaj. Jak za x stawię minus czwórkę, to plus 4 da mi 0, razy cokolwiek tu wychodzi, to i tak jest 0. Czyli te dwie liczby są miejscami zerowymi i to są liczby, w których wykres przecina oś x. Ta parabola. 2 minus 4, patrzę. Minus 2, 4 odpada, a minus 4, 2 zostaje jako prawidłowa odpowiedź, ponieważ to są właśnie te miejsca zerowe. Czyli to jest prawidłowa odpowiedź. O miejscu zerowym możesz więcej poczytać sobie tutaj. Tak. A to jest prawidłowa odpowiedź, którą zaznaczyłem, odpowiedź A.